Myślę, że będzie mocny nawrót do tak zwanego prawdziwego hip-hopu. Dzisiaj gadałem e, o tym z kolegą, jak mu to powiedziałem, to on powiedział, to co to kurwa jest prawdziwy hip-hop? E, ja mówię, no w sumie dobre pytanie. E, to jest taki hip-hop, taki rap, gdzie mm, po prostu bardzo ważne są umiejętności i gdzie e, artysta dużo mówi o różnego rodzaju uczuciach. Mm, Więc e, e, i ma swój styl. E, Widzę bardzo dużo młodych ludzi, e, na przykład na e, koncertach e, starszych zespołów, na, i polskich, i z Ameryki, takiego trochę klasycznego rapu, ale w tym wszystkim nie chodzi o to, że beat ma być boombapowy, bo może być sobie jaki się chce, tylko chodzi o to, o ten e, szacunek do swojej własnej sztuki, że to nie jest tylko i wyłącznie e, zarabianie e, pieniędzy. De facto mi chwilę zajęło czasu, żeby się pogodzić z tym, e, jak youtuberzy szmacą tą muzykę, e, ale w końcu w którymś momencie doszedłem do wniosku, że w sumie mam to w dupie. Każdy co sobie może robić, nikt mi mamy nie zabił i e, nie ma się o co przypierdalać. Niektórzy z tych ludzi zresztą potem naprawdę się umieją w to wkminić i może z tego e, powstawać e, coś fajnego.